Na przykład przyjedziecie do domu i powie żona, jakoś jakiś inny jesteś, albo jakoś inaczej się zachowujesz. Ona od razu to wyczuje. Jak nie od razu, to długo jej nie zajmie. I może się zbudzić w mężczyźnie od razu taki bunt. Nie pokażę słabości. Nie pokażę, że się zmieniłem. Nic nie pokażę. <laughs> Bo jeszcze będzie myślała, że ma nade mną kontrolę albo coś, albo coś. No i to jest właśnie ta walka, o której mówimy. I to się pojawia w nas. Mamy jakąś, nie wiem, czy to jest jakiś lęk przed okazaniem słabości, czy lęk przed okazaniem chęci poprawy, czy lęk przed oddaniem kontroli albo utratą kontroli. To jest dużo lęków, ale one są rzeczywiste. I właśnie uwrażliwiam na to, że trzeba się cieszyć, jeżeli ktoś gdzieś pojedzie i wraca skądś, gdzie oczekiwał zmiany, przemiany czy uświadomienia sobie i coś się stało, to tak dumnie powiedzieć, rzeczywiście mamy coś do przedyskutowania. I dobrze by było zrobić sobie listę rzeczy, które postanawiacie, że się zmienią, które będziecie chcieli sobie zmienić, bo będzie tak, że może być teraz jakiś entuzjazm albo na świeżo coś pamiętacie i sobie uświadomiliście, że rzeczywiście to czy to między mną i moją żoną chcę zmienić, bo mam taką władzę, zauważyłem tu problem. To i to z moimi dziećmi, to i to z moimi współpracownikami. Zapisać to. Bo kiedy minie ten czas entuzjazmu, człowiek bardzo szybko wraca do swoich starych zachowań i zapomina. Często ile razy to słyszymy, kiedy kobiety przyjdą, powiedzą: księże, po tym czy po tym było super. I potem z powrotem tak samo. I to wszyscy mamy tak. Więc uwrażliwiam, żeby sobie zapisać, żeby nie tracić czasu, nie chodzić w kółko, tylko jakieś postanowienia powziąć, przyłożyć ręce do pługa i do przodu. Taki temat złożony z dwóch części. Pierwsze takie przypomnienie właśnie o tym braterstwie, a później o tym jako mężczyzna, jako mąż. Na samym początku publicznej działalności wiemy, że Jezus zaprosił grono mężczyzn, aby mu towarzyszyli w jego misji. Nie chciał być sam. Nie jest człowiekiem, który mówi, że ja wszystko zrobię sam. Nie jest. Formuje ludzi, nie? Nawet mimo iż jest pępkiem świata i to jeżeli można powiedzieć jakimkolwiek, to rzeczywiście Jezus jest. Bo jest w centrum całego stworzenia i to do tego stopnia, że Lucyfer, patrząc na taki plan Boga, buntuje się. Jak to on ma przyjąć naturę ludzką, która jest niższa od naszej anielskiej? Ja mu mam służyć? Jemu nie będę służył. Jeżeli on to zrobi, jeżeli stanie się człowiekiem, to ja jestem wyższy od niego, ja jestem mądrzejszy od niego, ja jestem piękniejszy od niego i nie będę mu służył. To mnie się należy wtedy szacunek.
A Jezus, mimo iż jest centrum świata, nie zachowuje się tak. Bierze swoich towarzyszy, ma ich 12 i zaczyna ich formować. Wywiązują się tam głębokie więzi i podczas ostatniej wieczerzy powiedział, że nie traktuje ich jak sługi, ale jako przyjaciół. On chce, żebyśmy my byli formowani przez Niego, ale chce, żebyśmy też mieli przyjaciół, którzy mają podobne myślenie do nas. Stali się wszyscy braćmi, bo to braterstwo jest możliwe wtedy, kiedy pamiętamy o tym, że mamy jednego Ojca w niebie. Na przestrzeni wieków widzimy różnego rodzaju braterstwa: Franciszkanie, Benedyktyni, Jezuici, Dominikanie i tak dalej. No właśnie, jest Bożego Grobu, zakonnice i tak dalej. Każdy z nich w jakiś sposób imituje Chrystusa i gromadzi wokół siebie mężczyzn. Tak naprawdę na początku grupę mężczyzn, którzy idą i podobnie się zachowują albo mają podobny charyzmat, podobnie chcą naśladować Pana Jezusa. Tak jak tutaj. Tak jak tutaj. Formuje się grupa, która się dobrze rozumie, może się pośmiać razem, pomodlić się razem, egzystować razem. Trzeba się zapytać, jacy są moi przyjaciele, bo celem naszego życia jest świętość. Widzimy, że w dążeniu do świętości człowiek nie może być wyspą odizolowaną. Nie może tego zrobić sam. Nikt. Powinien mieć jakąś grupę przyjaciół, którzy mają ten sam cel, albo przynajmniej widzą w swoim życiu ten sam cel, czyli świętość. Dlatego pytanie, jakie są moje przyjaźnie? Czy są wśród nich tacy, z którymi dzielicie drogę do świętości? Wiem, że niektórzy mogą powiedzieć tak. Wielu mężczyzn młodych i starszych pogubiło się na drogach życia, gdyż ich przyjaźń często wprowadzają ich w grzeszne tylko sytuacje, albo odciągają, zamiast się utwierdzać w drodze do świętości, to się osłabiają w drodze do świętości. I często takie przyjaźnie też niszczą małżeństwa. Bardzo ważne jest, żeby w odpowiedzialnych przyjaźniach przyjaciel potrafił powiedzieć, wiesz co, już jest ta godzina, idź do domu. Idź do domu, bo tam żona na ciebie czeka. Idź. A ja zajmę się swoją żoną i swoimi dziećmi. Ja to mogę powiedzieć. Marcina teraz nie ma, nie wiem, co się stało, ale jakby był, to bym to powiedział. Idź, idź już do domu. On mi może powiedzieć, ty idź, jedź już do kościoła. <laughs> Zajmij się tam modlitwą.
Bardzo to jest ważne. Ile to razy to takie narzekanie i zresztą ja pamiętam z doświadczenia swojego życia, mojego ojca czy moich rodziców, jaki to był wielki problem, że ojciec nie wracał po pracy do domu, tylko chodził okrężną drogą i to bardzo długą. I ile to kosztowało nerwów wszystkich. I to jak mama zdenerwowana, to i dzieci zdenerwowane. No jest taka zależność, wiecie o tym. Dążenie do świętości wymaga poświęcenia. W pewien sposób Bóg zadaje godność każdej kobiety, każdemu mężczyźnie. Jeszcze raz przeczytam to zdanie. W pewien sposób Bóg zadaje godność każdej kobiety, każdemu mężczyźnie, czyli jakby waszym zadaniem jest ta godność kobiety, podtrzymywanie. To jest zadanie domowe, które Bóg wam zadał, żebyście podtrzymywali godność waszych żon, czy każdej kobiety. Jeżeli każdy mężczyzna powołany jest do świętości, czyli do tego, żeby się zaangażować i w pełni dać siebie samego. Zaangażować się. Jestem zaangażowanym mężczyzną, jestem obecny, nie jestem zdystansowanym, nie jestem obserwatorem, jestem zaangażowany. Ubrudziłem się kupą dziecka. Zaangażowałem się. Wiesz, co to znaczy? Mówię jej, że będzie tak łatwo.
Jest.
No to...
Będzie więcej, to będzie gorzej.
<laughs> Będzie więcej. Pan Bóg <laughs> patrzy i słucha. Ale to jest zaangażowanie. Zaangażowanie. Jednak w naszych czasach całkowite zaangażowanie uważane jest za coś nudnego. Ograniczenie siebie samego. Często mężczyzna mówi, kiedyś to było fajnie, jak nie było żony i dzieci. Żyje przeszłością i marzy o jakiejś zabawie i ekscytacji. Wtedy to było fajnie. Pamiętasz, jak wtedy było fajnie, jak żeśmy tam pojechali, to zrobili. Życie przeszłością. Jan Paweł II upominał, że jeżeli ktoś w tym momencie swojego życia nie czuje się najszczęśliwszy w swoim życiu, to źle przeżywa swoją duchowość. Bo patrzy na momenty, kiedy był niedojrzały, niepoukładany i mówi, że wtedy było lepiej. Człowieku, to w którą stronę idziesz? Albo do tyłu, albo do przodu. Jeżeli idziesz do przodu, to zgadzaj się na to, co teraz się dzieje. I mów sobie, wtedy może i było fajnie, ekscytacja, ale jak ja byłem niepoukładany, jaki niedojrzały, jaki egoistyczny, a teraz umiera to wszystko we mnie i staję się lepszym człowiekiem. Świat w drugą stronę. Świat chce, żeby mężczyzna był zawsze dzieckiem, który gra na komputerze, który kupuje po prostu sobie gadżety nie wiadomo jakie i spędza pieniądze, bo to jest właśnie na czym świat polega.
To nie jest tak, że zaangażowanie jest nudne czy ogranicza. Właśnie wyzwala. Oddanie się całkowicie swojej rodzinie to jest wolność. Bo ja już nie mam wtedy presji, że ja muszę gdzieś być, że ja muszę coś zrobić. Bo ja wiem, gdzie jest mój obowiązek. Ja muszę być przy mojej żonie, a jak przy okazji mam szansę gdzieś być, to idę, ale nie mam presji. Jestem wolny. I to jest tak naprawdę dobra wymówka też, nie? Żeby powiedzieć tam, gdzie się nie chce być. Nie mogę być, bo jestem przy żonie. A odkąd ty taki święty się zrobiłeś? Mąż. A od dzisiaj. Od rekolekcji. A od dzisiaj. A co? I tak i koniec. No to nie mógłbyś zacząć za tydzień? <laughs> No nie piję od dzisiaj. No nie mógłbyś zaczekać jeszcze tydzień. On ma akurat imieniny i drugie i trzecie. No nie, nie mógłbym. Święty Josemaría Escrivá napisał, że potrzebna jest nowa krucjata czystości i męskości, aby przeciwstawić się uważaniu człowieka za zwierzę. I ta krucjata, mówi, to jest nasze zadanie. Lata kawalerskie to miały być lata formacji, a często były latami deformacji. Całkowitej deformacji. Niszczenia moralności, wiary, poświęcenia, niszczenia tego wszystkiego, co się wypracowało, odkąd się było w drugiej klasie i szło się do komunii. Często te lata właśnie były niszczeniem wszystkiego tego, co się wypracowało w niewinności. I teraz dobrze jest, żeby to uświadomić sobie i żyć inaczej, w końcu kiedyś. Mężczyzna powinien być gotowy powiedzieć swojej nowo poślubionej żonie, a ilu jest gotowych? Byłem ci wierny, zanim cię poznałem. Byłem ci wierna, i ona, byłam ci wierna, zanim cię poznałam. To jest plan Boży, oczywiście bardzo odrzucany przez nasze pokolenie i wcześniejsze pokolenie, i każde pokolenie. Przez miłość małżeńską mężczyzna rozwija się w wytrwałości. Taka miłość jest częścią każdego powołania. Pamiętamy, że małżeństwo ma być drogą do świętości, a nie zadaniem do wypełniania, bo my mamy takie tendencje wypełnione, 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 odhaczone, odhaczone. A jeszcze mnie nie przytuliłeś. No to już odhaczone. Dobranoc. <laughs> Nie można wchodzić do domu, sprawdzić, czy lodówka pełna, dzieci się nie pozabijały, żona jest w kuchni, więc teraz mogę siadać. Wszystko jest na swoim miejscu, dom się nie pali, siadam, włączam telewizję, piwko otwieram i jestem gość.
Sprawdź stan swojego domu, wejdź w relacje, to mówi miłość. Relacje wejdź, bądź zaangażowany, porozmawiaj. Te wszystkie rzeczy, które uważacie za trudne w waszej relacji z żoną, których ona chce, ale was po prostu zgrzyta w środku, to jest to właśnie, co trzeba próbować. I w końcu stanie się łatwiejsze. Tam w końcu zrodzi się wolność, nie? Czy kiedykolwiek byście powiedzieli księdzu, czy ja mam prawo na przykład, czy miałbym prawo siedząc w konfesjonale i ktoś mi przychodzi, na przykład pani jakaś, której ja nie znam. I nie jest moją żoną, jest waszą żoną. Czy jest czyjąś żoną. I ona mi przyjdzie i będzie mówić przez pół godziny na przykład coś. I czy ja mam powiedzieć jej, weź no się pani pośpiesz, bo tam jest długa kolejka, no ile będę tu siedział. A czy wy możecie tak powiedzieć? Do swoich żon, bez żadnych konsekwencji? Jak ona chce wam coś powiedzieć. Dlaczego my mamy mieć taką cierpliwość, że to się dzieje nam godziny codziennie, codziennie, codziennie? Ja prawie codziennie w konfesjonale, każdy z nas. I my mamy w sobie wyrabiać tą możliwość słuchania, a czy wy nie macie? Że ona przyjdzie i powie, no ale ględzi mi, no ale mnie też ględzą. I siedzę tam cierpliwie i wysłucham do końca. I im dłużej to robię, tym łatwiej mi to przychodzi. Byliśmy formowani w seminarium do takiego słuchania, ale to też nie było tak, że siedzieliśmy w klasie i mówili nam to teraz słuchamy przez godzinę w ciszy. <laughs> Nie, to jest po prostu zgoda na to, nie? Ja się muszę zgodzić, że to jest moja rola. I wy też. Musicie się zgodzić na to, że to jest wasza rola. Jak wam się nie wygada, to komu się wygada? No, komuś się wygada. Koleżance, księdzu. Ale są pewne rzeczy, gdzie ona by chciała, żeby on tylko mnie słuchał. Zaangażowanie. Jest to ciężka sprawa, ale mówię, jak ja bym powiedział takiej pani, pani niechże się pani pośpieszy, bo już nie mam czasu, to ona by poszła zraniona w 50 razy i powiedziałaby wszystkim. A w małżeństwie się to nie zdarza? No ile razy odchodzi na przykład zraniona żona, nie? No nie miał czasu znowu, albo cały czas się patrzył w drugą stronę i czekał, aż odejdę. No. Dlatego miłość małżeńska uczy wytrwałości. Jest częścią każdego powołania. Jest to droga do świętości, a nie zadanie do wypełnienia. Sprawdzenie stanu swojego domu to wejście w relacje i bycie emocjonalnie obecnym. Często, no nawet mogę tutaj też dać przykład, jak ktoś przyjdzie do spowiedzi i powie, no mechanicznie, podstukał, odstukuj, mechanicznie, a inaczej jest jak zaangażowany, nie? Inaczej wy przeżywacie, inaczej, no tak samo w waszych relacjach.
Ja wiem, że to kosztuje każdego z nas, żeby być emocjonalnie zaangażowanym, bo muszę tam sobie siedzieć, mówić sobie: Duchu Święty, pokaż mi, co tu się dzieje, nie? Czy tak dalej. To jest zaangażowanie moje. Ja coś mówię, ja mam rozmowę z Bogiem, ja mówię: przyjdź Duchu Święty, pokaż mi, co tutaj się dzieje w tym człowieku. Tak samo wasze zaangażowanie z żoną, nie? Jestem po pracy, to tamto, tam może było z kolegami cały dzień, a tutaj jest już, wiem, inne wyzwanie. Panie Boże, wchodzę do domu, pomóż mi tutaj być zaangażowanym mężem, nie? Duchu Święty. Bycie mężczyzną. Miłość małżeńska wymaga. Przypomina nam się, że nasze ciało przeznaczone jest do oblubieńczej miłości nawet w małżeństwie. To znaczy, że ciało jest przeznaczone do miłości zaangażowanej, dającej życie. Jeszcze będę o tym mówił, o tych zagrożeniach właśnie do tej miłości zaangażowanej, jak antykoncepcja. Powiedział to ostatnio jeden kapłan w kazaniu, które słuchałem, i to powiedział bardzo dobrze. Antykoncepcja, czyli to nie jest przykazanie przeciwko szóstemu przykazaniu. Szóste nie cudzołóż. To jest przykazanie przeciwko pierwszemu przykazaniu. To jest grzech przeciwko pierwszemu przykazaniu. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, bo tu się stajemy Bogiem. I jeszcze powiedział coś bardzo ciekawego. Małżeństwo, które angażuje się w ten proceder, tworzy sobie sferę ateizmu w swoim małżeństwie. Braku Boga, odrzucenia Go. Tu nie wejdziesz. Ateizm. Nie macie tu. My to kontrolujemy. Wychodzisz. Nie da się tego ominąć. Zaangażowanie to jest otwartość na życie, otwartość na Boga. Nie da się tego ominąć. I może być tak, że wiele z naszych małżeństw, które po prostu myślą, że egzystują just fine, wszystko jest w porządku, przychodzimy do komunii, sfera ateizmu się tak rozrasta, że później oddziela tych ludzi, coraz dalej się od siebie stają, nie coraz bliżej. Pan Bóg nie ma dojścia. To ma być cielesna miłość zaangażowana, dająca życie, zapobiegająca, zabiegająca o dobro drugiej osoby. Mężczyzna jest powołany do życia o wielkim znaczeniu. To jest pole bitwy, z którego nie można uciekać inaczej. Jeżeli uciekniemy, to pozostaje pustka w środku. Ktoś tu napisał taki cytat, który znalazłem. Ci, którzy na końcu życia staną przed Bogiem bez blizn ofiarnego męża, przeklinać będą, że nie byli z nami. Nie byli z tymi, którzy walczyli. Mężowie powinni miłować żony tak jak własne ciało, powiedział apostoł. Kto miłuje swoją żonę, samego siebie miłuje. Ileż to frustracji ma człowiek w sobie po walce, kłótniach z żoną, bo za każdym razem, kiedy ranicie ją, ranicie siebie i zostaje co? Alkohol, złość, poczucie małości, frustracja.
Przecież nikt nie odnosi się z nienawiścią do swojego ciała. Małżeństwo w Chrystusie nie jest często ludzkim przedsięwzięciem. To właśnie w sakramencie małżeństwa ludzka miłość jest jakby ogarnięta przez odwieczną, nieskończoną miłość Boga. To jest wstęp do tematu jutrzejszego na mszy świętej, gdzie będzie właśnie temat tej miłości oblubieńczej, temat seksualności, którego nie da się oddzielić od naszego życia czy życia małżeńskiego, a jest niezmiernie ważny. Amen.